Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Mike Huras, nowy napastnik Ruchu Chorzów, pozyskany z V F B Stuttgart. Mike, no widać po tobie taką szczerą, autentyczną radość, szczęście, że znalazłeś się tu na Cichym. To z czego to wynika?
No to zawsze było moje marzenie tutaj być, tutaj grać dla Ruchu. Już jestem fanem od dziecka, mój dziadek mnie zaraził, więc no cała rodzina jest tutaj, na Górnym Śląsku tu mieszka, kibicuje Ruchu. No więc to jest dla mnie wielki zaszczyt tutaj być i pomóc tej drużyny i tak, no.
Jak tak doczytałem, mama jest z Siemianowic, tata z Raciborza. No mimo tego, że ty urodziłeś się w Niemczech, w Stuttgarcie i całe życie spędziłeś w Niemczech, to jakoś ta niebieska miłość na ciebie przeszła. No to nie wiem, oglądałeś mecze, jak to wyglądało?
No jak już powiedziałem, mój dziadek mnie zaraził i no moja cała rodzina jest niebieska, więc też mam kolegów, którzy kibicują Ruchu. No, już od, od zawsze jestem kibic, kibica Ruchu, więc no.
Czyli jak się domyślam, to nie była dla ciebie trudna decyzja, żeby skorzystać z propozycji Ruchu, tak jakbyś mógł opowiedzieć, jak to się zaczęło, kiedy pierwszy raz usłyszałeś o takiej propozycji i, i co sobie wtedy pomyślałeś?
Dopiero dwa dni temu to było i no dla mnie nie było innej opcji. Nie miałem innej opcji w głowie. Były inne propozycje, ale jak dostałem tą propozycję z Ruchu, to nie było innej opcji dla mnie, więc no, jestem dumny, że jestem tutaj w Ruchu i mogę pomóc tej drużynie się utrzymać w ekstraklasie i jestem przekonany, że mam te umiejętności tutaj się rozwijać, zbierać minutę w ekstraklasie, więc wszystko okej.
No powiedz, to będzie dla ciebie tak naprawdę pierwszy seniorski klub, no, gdzie na przykład grałeś w tym sezonie, w poprzednim czternaście bramek w Bundeslidze U siedemnaście, a tak jakbyś mógł opowiedzieć, co się działo ostatnio.
Ostatnio tak często nie grałem, nowy trener i tak dalej, ale no, mam moje umiejętności dalej, więc no, w reprezentacji grałem na Mistrzostwach Świata w tym roku, rok temu na Mistrzostwa Europy. No, jestem doświadczonym piłkarzem, więc no, mam te umiejętności tutaj, jak już powiedziałem, się rozwijać, pomóc tej drużynie. No.
Czy miałeś jakąś styczność z seniorską piłką, z seniorskim zespołem V F B, jakieś treningi? Coś się działo?
Nie, jeszcze nie trenowałem z pierwszą drużyną w Stuttgarcie.
Ale już grałem sparring z Pogonią Siedlce, no, z reprezentacją, taki sparring, strzeliłem bramkę, było jeden jeden, więc mam doświadczenie w seniorskiej piłce. No.
Tak jest, no bo byłeś w tej kadrze U siedemnaście, która występowała w listopadzie, czyli niedawno na Mistrzostwach Świata w Indonezji. Myślisz, że teraz z Ruchu będzie ci tym łatwiej o powołania, tym bliżej ci będzie do tej kadry niż z Niemiec?
No, myślę, że tak, bo teraz gram w pierwszym składzie, wtedy teraz w Stuttgarcie gram w U dziewiętnaście, to jest wielki krok dla mnie, więc reprezentacja to też na pewno wie, że to jest wielki krok i myślę, że tak, myślę, że będzie łatwiej i dalej będę grać w reprezentacji polskiej.
Tego ci życzymy. Jakbyś tak mógł przedstawić kibicom Ruchu, no jakim jesteś typem napastnika, jaką grę lubisz, jak tak w twoich oczach własnych, co jest twoim atutem, silną stroną?
No, ja lubię grać z piłką bardzo dużo. Myślę, że mam bardzo dobrą technikę. Mogę wam to, to pokazać na, na boisku. I no, mam dobry strzał, więc uważać, jak jestem przed polem karnym. <laughs>
No, trzymamy cię za słowo, może rywale y, słyszą. W Ruchu wiadomo, że bardzo silną pozycję, już niemal taką, nie wiem, legendarną ma Daniel Szczepan na dziewiątce. Jak tu się zapatrujesz na, na rywalizację z nim?
No, cieszę się na rywalizację. On jest, on jest starszy z dziesięć lat chyba, to mogę się popatrzeć, co on tam robi na boisku, co on indywidualnie robi. On na pewno będzie mi, mi pomagał na boisku i w szatni.
Śpiewał.
I mam nadzieję, że będzie dobra rywalizacja i, i może dobry duet. <laughs>
Tak, Szczepek to jest dobry duch zespołu, to myślimy, że tak właśnie będzie. No i co, no fajne mecze przed nami na Stadionie Śląskim też, jak się na to zapatrujesz, na być może grę przed czterdziestoma tysiącami ludzi.
No, cieszę się, cieszę się bardzo na kibice. Ja też kibicowałem Ruchu całe życie, to wiem, jak to jest. Znam te kibice Ruchu, więc też jestem członkiem F C Deutschland i pozdrawiam wszystkich od F C Deutschland, najlepszy fanklub na świecie.
No właśnie, może od tego powinienem zacząć, czyli to jest dobra puenta, dobra kropka. No powodzenia, Mike, i życzymy ci jak najwięcej powodów do satysfakcji już nie jako kibic, tylko jako piłkarz Ruchu Chorzów.
Dziękuję bardzo, dzięki, dzięki.
You vibe gon' hit ya, people who ride with ya. Get it live, who can paint that picture? Ain't no way we losing inches, climb them fences, get bruised up, got stitches. Bring them back to their senses. Know how the game go, checks and payrolls remain the same. No forecast, Eli, baby. Time out, right out, you can let them hate me. Getting love everywhere we go. Don't carry vendettas, doing everything.